Hej, w tym materiale DaVinci Resolve pokażę Ci, jak można zrobić sobie prostą animację przycisku subskrypcji, a następnie przypiąć ją do palca. Także zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie, więc będziemy robić to, co właśnie widzieliście przed chwilą, czyli mamy naszą animację, która jakby nam się pojawia i jest przypięta do naszego palca. Tu mam czyste ujęcie, na którym będziemy chcieli sobie zrobić dokładnie to samo, co potrzebujemy. Ja w moim przypadku sobie wziąłem logo YouTube'a, czyli jakby sygnet sam YouTube'a. Możemy to sobie wziąć na przykład z Brand Resources od YouTube'a, więc to jest łatwo to znaleźć. Wystarczy wpisać na przykład, nie wiem, Brand Resources YouTube, Twitter czy inne elementy i spokojnie znajdziecie od samych twórców materiały wektorowe czy w PNG oraz screenshot z przyciskiem subskrypcji, aby wziąć sobie dokładnie kolor i to głównie będę potrzebował, by to stworzyć, więc tworzymy sobie nowy tak naprawdę Fusion Composition, czyli możemy sobie to nazwać subtut w moim przypadku. Czas ustawię sobie na 10, ale sobie przetnę to zaraz i framerate ustawię sobie tak jak projektu, czyli 30, 30, klikam sobie to OK. Mam już moją kompozycję, przenoszę na mój timeline, no i sobie przycinam tylko, aby właśnie miało długość mojego palca. Nie robię na razie tego z tym palcem, tylko robię to osobno w razie, gdybyśmy chcieli sobie na przykład tą animację wyeksportować bez tła, więc mamy wtedy ją na osobnej warstwie bez mieszania jakiegoś tam zewnętrznego klipu. Więc Fusion Composition i klikam sobie Fusion, aby zacząć sobie naszą animację. Mam Media Out, no i teraz z assetów wrzucam sobie jakby mój screenshot i mój jakby sygnet YouTube'a. Mam moje Media Out, więc pierwsze co, dodajmy sobie nowy background. Teraz jaki kolor tego backgroundu ma być? No to sobie daję widok jakiegoś media pierwszego, to jest akurat sygnet, więc media 2 to będzie mój screenshot. Mam background zaznaczony, dam sobie podgląd na media out, bo podepnę go do media out, aby już był widoczny i background wezmę sobie pipetą, kolor tej subskrypcji. Mam już kolor dodany, więc tak naprawdę media in 2 może już sobie polecieć papa. Do naszego background dodaję naszą maskę rectangle, którą następnie w soft edge corner radius sobie zwiększę zaokrąglone boki i wysokość zmniejszam, a szerokość zwiększam. Teraz mi ciężko tu się bez grida połapać, jaki to ma rozmiar, więc to sobie trochę przeniosę i oprócz tego dodam sobie nowy merge, który przeniosę tutaj. Dodam sobie także nowy background i do backgroundu dodam sobie efekt grid.
który mi właśnie posłuży za taką siatkę, bym wiedział to, co tak naprawdę tworzę. Background, daję sobie teraz tam przezroczystość, aby ta siatka była przezroczysta. Grid, zmieniam rozmiar tych major lines, wybieram sobie jakiś odcień, na przykład cyan i blend sobie zwiększam, aby widzieć tak naprawdę tylko tą siatkę, którą tu stworzyłem, aby mi było łatwiej robić tą animację. Tą siatkę sobie później usuniemy tak naprawdę. Więc mam nasz background, mam nasz rectangle, który teraz mogę sobie spokojnie właśnie w szerokości już zmniejszyć, mniej więcej na razie tak na oko. I mój media in mogę sobie już dorzucić, czyli dodamy sobie do tego nowy merge, media in będzie jako foreground i do tego media in dodaję sobie efekt teraz transform, aby móc go wyskalować w dół i umiejscowić mniej więcej na razie we wstępnym miejscu, jaki będę chciał w tej animacji, czyli tej, której widzę. Teraz mogę sobie dodać nowy merge i to mi posłuży za mój tekst. I tutaj będę sobie dodawał mój tekst plus, dodał mi się niepotrzebnie nowy merge. Damy sobie tekst i na tym tekście wpisujemy sobie teraz subskrybuj. Font, jaki sobie wybiorę, to jest Roboto, bo YouTube z niego korzysta, więc fajnie, aby to było spójne. Wszystko z majuskuły jest i teraz wybierzemy sobie rozmiar trochę mniejszy w tym przypadku i grubość fontu na medium, aby on też nie był taki gruby. No i przenoszę sobie mniej więcej, szukając sobie odpowiednich proporcji, odległości od danych krawędzi. Wydaje mi się, że teraz mamy bardzo zbliżone proporcje do tego, więc tak na szybko, nie przedłużając, uznajmy, że jest już na pewno idealnie. Więc mamy nasz button, mamy nasz animację subskrypcji, znaczy animację, na razie tekst subskrypcji, ale nic się teraz nie dzieje, więc fajnie byłoby to zanimować. Grid mogę już w takim razie sobie wyłączyć i skupić się na moim tekście. Na samym początku rectangle do 20 klatki będę zanimował, więc animuję sobie tylko szerokość, więc klatka kluczowa na width. Idę sobie na początek i width daję sobie na 0. Dzięki temu teraz od tej do tej będzie mi to rosło, ale chcę, aby to mi jakoś szybciej i fajniej mi rosło, więc odpalam sobie okno spline, wybieram sobie width, zaznaczam to wszystko, daję sobie wygładzenie i wygładzam sobie tak, aby końcówka była łagodna, a na początku było bardziej szybko. Coś takiego jak teraz widzicie, dzięki temu ta animacja wygląda o wiele ciekawiej i nie jest taka liniowa po prostu jak wcześniej. To jest sekret tak naprawdę dobrych animacji, czyli dobre rozumienie tempa, jak coś powinno się pojawiać czy zachowywać. Dzięki temu to wygląda naturalnie i przyjaźnie dla oka tak naprawdę. Więc to już mamy dodane. Teraz fajnie byłoby zrobić animację pojawienia się ikonki subskrypcji, więc to będzie mniej więcej szósta klatka, kończyła będzie się również na 20, ale animuję tu i rozmiar, i kąt. Idę sobie teraz na siódmą klatkę, bo tu już mniej więcej mi zajmie obszar jakby mojego boksu. Size oczywiście daję sobie na 0, ale pierw sobie obrócę nie aspekt, tylko angle.
Trochę i size na 0. Dzięki temu teraz mi się pojawia i pojawia mi się również ikonka subskrypcji, tylko tak jak poprzednio spline, odznaczam sobie rectangle width, bo chcę tylko transform. Mam teraz jakby te dwie wartości, zaznaczam to wszystko, daję sobie wąsy. No i teraz końcówkę będę sobie tutaj wygładzał, tak aby właśnie początek był bardziej dynamiczny, a na końcówce by to nam fajnie zwalniało. No i mamy teraz taki dokładnie efekt. To mnie interesowało, więc mam już animację pojawienia się tego i tekst. No ale tekst jakby tak przezroczysto by tak średnio wyglądał, więc niech ten box, który się rozwija, go odsłania po prostu. Więc muszę sobie dodać teraz nowy efekt, który będzie Matte Control. Przerzucę go tutaj tekst, Matte Control tutaj przeniosę, tak abyście to lepiej widzieli. I Matte Control podepnę pod mój merge jako foreground. Dam sobie go mniej więcej tutaj. Mój tekst podepnę sobie jako background do tego i zduplikuję sobie Ctrl C, Ctrl V, mój box, ten czerwony, i podepnę background jego, podepnę do Matte Control jako garbage matte. Teraz to jakoś ładniej ustawię, aby też to wyglądało ciekawiej. Matte sobie zaznaczę i w garbage matte wybiorę opcję invert. Dzięki temu teraz, jak widzicie, ten tekst jest odsłaniany przez box, który stworzyliśmy i już ta animacja jest tak naprawdę gotowa. To mogę sobie zgrupować, aby to było nazwane, znaczy zgrupowane i nazwiemy to nasz tekst. Niech to będzie ładnie wyglądało. No i tak naprawdę nasza animacja wygląda w taki sposób, więc jest to bardzo prosta i szybka do wykonania animacja. Więc kiedy już mamy tę animację przycisku subskrypcji wykonaną, wracamy do Edit i teraz tę naszą animację, która jest na osobnej warstwie, prawy przycisk myszy nazywamy sobie przycisk na przykład subskrypcji i możemy to sobie zawsze wyrenderować osobno, czyli możemy sobie przenieść i wyrenderować ten fragment jakby bez przezroczystości, aby wykorzystać to w innym filmie. No ale teraz chcemy to sobie podpiąć do tego filmu, więc to mogę sobie usunąć tak naprawdę już, bo mam to dodane w assetach. Mogę sobie to przenieść do Fusion, aby mi się nie myliło, więc to klikam, o, nie delete, tylko backspace i finger, prawy przycisk myszy, New Fusion Clip i wchodzimy sobie do Fusiona, aby edytować właśnie sobie nasze nagranie i wyśledzić naszego palucha. Więc mamy ten klip, przerzucam sobie moją animację przy przycisku subskrypcji, więc widzimy, że jak sobie ją tutaj podejrzę, ona już tutaj jest cała, jako jedna media in, dzięki temu, że to jest compound clip, więc biorę sobie na razie podgląd naszego media out i do media in dodaję sobie efekt planar tracker. Teraz przybliżam się do naszego palca na pierwszej klatce i go jakby zaznaczam, czyli robię jakby takie maskowanie, ale do trackingu, a nie aby wyciąć jakiś element.
Zaznaczam tego palca tak, aby program wiedział, co mnie interesuje, czyli w programie interesuje mnie palec w tym przypadku. Zamykam tą maskę. No i teraz wybieramy sobie, co chcemy. Ja w moim przypadku chcę point, jeden punkt, ale motion type chcę wybrać sobie translation, rotation i scale. Dlaczego? Gdyż perspektywa będzie nam robiła takie dziwne rzeczy z naszym tekstem, będzie nam obracało go w przestrzeni 3D, a my chcemy, aby on był tylko w przestrzeni 2D się poruszał. Jeśli dodatkowo nie chcecie, aby mu się zmieniała skala, ani rotacja, tylko chcecie, aby był stały, aby tylko poruszał się z palcem, ale nic tam się nie kręciło, nie skalowało, to wybieracie sobie tylko Translation. Ja w moim przypadku chcę właśnie tą rotację i skalę z początku materiału, więc to sobie wybieram. Output, wybieram sobie background, track channel, na przykład, nie wiem, macie na przykład, nie wiem, czerwony kompletnie palec na zielonym tle, no to łatwiej będzie mu to robić na kanale czerwonym na przykład, albo zielonym tak naprawdę <laughs> odwrotnie. Więc w moim przypadku ja chcę skorzystać z Luma, bo no, nie ma takiego jakiegoś tam wyraźnej części. No w sumie możemy sobie zobaczyć, jak sobie wrzucę tracker tak na szybko, by Wam zobrazować. Przeniosę sobie tą maskę w taki sposób. Tutaj oddalę się, będzie to łatwiej, lepiej widoczne. Widzicie jakby teraz tutaj na dole moją dłoń. Jak sobie wybiorę czerwony, to wygląda w taki sposób, zielony w taki, czyli wszystko szare, biały znowu szary, a red jest najbardziej jakby wyraźny w moim przypadku, bo mimo że tło nie jest jakoś tak bardzo <laughs> przyciemnione, to i tak ta różnica jest, no ale kolor i tak daje nam fajne efekty do tego, więc tak to mniej więcej wygląda i tak to program po prostu widzi w naszym przypadku. Więc mamy nasz panel tracker zaznaczony, Translation, Rotation Scale, no i możemy sobie wybrać na razie po klatce i zobaczyć, jak on sobie radzi, czy on rozumie tego palca. Możemy sobie tak pójść przez 5 klatek. Ok, chyba rozumie, więc klikam sobie track forward, aby nam wszystko wyśledziło. I co mi tu zrobiło? Widzę, że mi tu coś zepsuło. Zepsuło mi się w momencie tym, jak jest rozmycie, więc ja to sobie tutaj poprawię na szybko. Mi się wydaje, że jakbyśmy teraz to podpięli, to byśmy nie zobaczyli jakiejś wielkiej różnicy w tym i to by dobrze się działo. No ale dlaczego mamy tutaj ryzykować, jak możemy sobie teraz to tutaj ułatwić programowi życie i niech on to nam złapie. Jeszcze raz. To sobie tylko tak wyrównam. No i klikam sobie track forward, track forward, track forward. Po klatce. Ok, puszczam sobie play dalej. No i zobaczmy, co on tu nam prezentuje. Ok, wydaje mi się, że już to mamy. Mogę sobie jeszcze play dla podglądu puścić. Ok.
Spróbuję sobie z tego miejsca puścić klatkę w tą i go jeszcze tutaj powiększyć. Tak samo tutaj. Coś takiego. Ok. Jesteśmy na klatce, no mniej więcej tutaj zobaczmy, jak to wygląda dalej. On będzie uciekał, bo te pozycje są zachowane, więc ja go stąd pocisnę już do końca, aby on na początku mi brał jak najlepszy kształt. Jedna w lewo. To mamy coś takiego. Łapie mój tekst, idzie tutaj. Palec trzyma cały czas, więc zobaczmy, jak to wygląda. Czy będziemy to korygować, czy nam siądzie w takiej formie. Klikniemy sobie Create Planar Transform. Mamy już dane z naszego trackingu. Ten tracker możemy sobie odłączyć na razie i z niego nie korzystać. My chcemy sobie podpiąć do tego nasz merge w taki sposób. To będzie nasz background i naszą animację jeszcze będziemy chcieli sobie edytować, czyli do naszej media dopasowujemy jeszcze efekt transform i dopiero planar transform do tego i dajemy sobie merge. Na początku więc prezentuje to się w taki sposób, czyli mamy nasz tekst, który jakoś tak dziwnie tutaj nam się zachowuje i nie jest w tym miejscu, co chcemy, więc teraz musimy sobie to przenieść, transform, scale. Ja sobie jeszcze angle tutaj nie aspekt, tylko angle sobie skoryguję w tym miejscu. Przeniosę to w lewo, w górę, size jeszcze mniejszy, mniej więcej coś takiego. I teraz jak sobie puścimy play, to znaczy sobie media out, by wam nie przeszkadzało, made, no i widzimy, że ta animacja trzyma się już naszego palca. Więc mamy tak naprawdę już przypięcie do palca przygotowane. Możemy oprócz transform do tego dorzucić jeszcze drop shadow. Dzięki temu dodamy jakiegoś dodatkowego cienia do naszego efektu. Czyli mamy nasz cień, drop distance, mniej więcej coś takiego, blur, tego trochę mniejszy, strength też mniejszy, no ale dzięki temu mamy jakby dodatkowy jakiś tam cień, który i tak od tego palca będzie wędrował na twarz, więc jak subskrypcja doda nam jakiś dodatkowy cień, to to będzie wyglądało jeszcze ciekawiej, więc ja sobie dam tutaj fit, no i mamy już pojawienie się naszej animacji, którą zrobiliśmy i jest ona przypięta do palca i ta subskrypcja jakoś tak nie skacze w lewo i w prawo. Jeśli tego skalowania i rotacji też nie chcecie, Tylko aby ona właśnie poruszała się w jednej płaszczyźnie, to jak Wam wspomniałem, w Planar Tracker wybieracie sobie Translation, więc to zależy tak naprawdę od tego, co oczekujecie bądź chcecie uzyskać finalnie. W zakładce Edit, jak zobaczycie, to już jest widoczne, jest dodane i macie to przypięte do swojego palca. Także to było na tyle. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Jak macie jakieś pytania, dawajcie w komentarzach. No i co? Trzymajcie się. Cześć!